Siemanko, z tej strony Komson, a to trzynasty odcinek z FIFA czternaście z sezony. Dzisiaj gramy z Sandersem, tak się prezentuje mój skład. Dzisiaj przed nami skróty i będą dwa mecze. Gramy z Sandersem i za chwilę, to znaczy po tym meczu, zobaczycie, jakim będę grać później. Minuta druga. Nigel przy piłce, Nigel oddaje strzał i niestety obok bramki. Tutaj jeszcze Gonzales oddaje strzał z daleka w jedenastej minucie i tak samo obok słupka. Minuta dwudziesta. Nasz przeciwnik wrzuca piłkę w nasze pole karne. Niestety bramkarz wyszedł i tracimy jedną bramkę i przegrywamy zero do jednego. dziesięć minut później atakujemy, wrzutka w pole karne, strzał, mamy gola, lecz niestety gol był spalony i nadal przegrywamy. Tutaj jeszcze Alonso próbuje strzelić gola, lecz niestety nie trafia. Doliczony czas gry, zawodnik próbował przelobować naszego bramkarza, lecz na szczęście mu to nie wyszło. Minuta pięćdziesiąta pierwsza, tutaj widzicie ładna akcja. Mój zawodnik oddaje strzał, lecz niestety bramkarz cały czas na posterunku. Ponowna stuprocentowa akcja, strzał, lecz znowu bramkarz to broni. Minuta siedemdziesiąta. Podanie do bramkarza. Jak widzicie, ten bramkarz jest naprawdę fatalny, ponieważ piłka mu chyba przeszła między nogami i przegrywamy dwa do zera. Minuta siedemdziesiąta czwarta. Tym razem ja próbuję przelobować bramkarza, lecz nic z tego nie wychodzi. Minuta osiemdziesiąta druga. Nasz, nasz rywal ma rzut wolny, lecz na szczęście tym razem bramkarz na posterunku. Minuta dziewięćdziesiąta. My mamy rzut rożny, ale nic z tego nie wychodzi. Po prostu nasz zawodnik to przestrzelił. Jak widzicie, mecz zakończony wynikiem dwa do zera. Przegraliśmy, to raczej nie mieliśmy szans na wygraną. Jedziemy kolejny mecz, tym razem gramy z Monaco. Znaczy gramy Monaco, sorry. Pierwsza akcja w minucie dziesiątej, rzut rożny Borussii i tutaj mało brakowało i byśmy stracili bramkę. W minucie czternastej Obadio daje piękny strzał i mamy wynik jeden do zera dla Monaco. W minucie dwudziestej siódmej Obadi chciał powtórzyć znowu taką piękną akcję, lecz niestety nie wyszło mu i strzał obok bramki. W doliczonym czasie Falcao podaje do Rivier i ten niestety obok słupka. Minuta pięćdziesiąta. Tym razem Borussia ma wielką szansę i niestety Matt Hummels uderza z główki i mamy wynik jeden do jednego. pięć minut później Mkhitaryan wrzuca do Lewandowskiego, Lewandowski wykorzystuje okazję i strzela nam bramkę i przegrywamy dwa do jednego. Minuta pięćdziesiąta dziewiąta, mamy rzut rożny. Myśleliśmy, że nic z tego nie wyjdzie, lecz na szczęście Obadi dorwał się do piłki i strzelił piękną bramkę i mamy wynik dwa do dwóch w sześćdziesiątej minucie.
W minucie siedemdziesiątej siódmej jeszcze podanie prostopadłe do Obadiego. Obadi strzela z pierwszej, lecz niestety w stronę trybun. I tak oto zakończyło się to spotkanie. dwa do dwóch. Myślę, że nie jest to najgorszy rezultat. Miejmy nadzieję, że w kolejnych meczach wygram. A z Monaco Borussia Dortmund. Myślałem, nie, nie no, tak naprawdę byłem pewien, że przegram, ale na szczęście udało się wygrać, z czego jestem bardzo zadowolony. Jeden punkt. Bliżej jesteśmy siódmej ligi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzu, kim mam wystąpić w odcinku trzynastym, czy tam czternastym. Na razie.